Panie pułkowniku, dowódca uroczystości, kapitan Pawłowska, melduje pododdziały na, z okazji Dnia Flagi.
Czołem, żołnierze!
Pododdziały baczność! Pododdziały spocznij!
Szanowni Państwo, w imieniu gospodarzy, wojewody kujawsko-pomorskiego pana Michała Sztybla, marszałka województwa kujawsko-pomorskiego pana Piotra Całbeckiego, prezydenta Bydgoszczy pana Rafała Bruskiego, szefa Inspektoratu Wsparcia Sił Zbrojnych, dowódcy garnizonu Bydgoszcz generała dywizji Artura Kępczyńskiego, reprezentowanego przez zastępcę szefa sztabu Inspektoratu Wsparcia Sił Zbrojnych, pułkownika Krzysztofa Głuszaka. Mamy zaszczyt przywitać zaproszonych gości, parlamentarzystów, przedstawicieli jednostek samorządowych, przedstawicieli organizacji kombatanckich, przedstawicieli służb mundurowych oraz pozostałych uczestników obchodów Dnia Flagi Rzeczypospolitej Polskiej. Obchodzimy dzisiaj jedno z najmłodszych świąt państwowych ustanowione przez Sejm w dwa tysiące czwartym roku. drugiego maja jest również Dniem Polonii i Polaków za granicą. Pamiętamy o tym, bo dla wielu naszych rodaków pozostających poza granicami, poza granicami kraju biało-czerwona flaga jest bardzo ważnym symbolem państwa i świadectwem przywiązania do ojczyzny. Dla uczczenia Dnia Flagi Rzeczypospolitej Polskiej odśpiewamy hymn państwowy, nastąpi podniesienie flagi państwowej na maszt.
Pododdziały baczność! Na prawo patrz! Poczet flagowy! Do podniesienia flagi państwowej marsz!
Z, z okazji Dnia Flagi Rzeczpospolitej Polskiej flagę państwową podnieść!
Pododdziały baczność! Pododdziały spocznij!
Kolor biały i czerwony uznano za narodowe już podczas obchodów pierwszej rocznicy Konstytucji trzeciego maja w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym drugim roku. Wybrano je, bo pochodzą od herbu Polski, białego orła w koronie na czerwonym polu. Górny biały pas flagi oznacza orła białego, a dolny czerwony oznacza kolor tarczy herbowej. Orzeł i kolory biało-czerwone były na polskich tarczach, chorągwiach i umundurowaniu już od trzynastego wieku. Pod tymi barwami walczyły, ginęły i zwyciężały kolejne pokolenia Polaków na przestrzeni setek lat naszej historii. Dla nas, żyjących współcześnie, nasze barwy narodowe pozostają niezmiennie symbolem patriotyzmu, szacunku dla tradycji i suwerenności państwa. O zabranie głosu prosimy wojewodę kujawsko-pomorskiego, pana Michała Sztybla.
Panie prezydencie, panie generale, wszyscy przedstawiciele władz samorządowych, władz państwowych, przedstawiciele Wojska Polskiego, ale nade wszystko drodzy mieszkańcy Bydgoszczy i nie tylko. Spotykamy się w Dniu Flagi, w dniu, w którym trzeba powiedzieć, polska flaga jest najważniejsza. Ale samo to, że święto flagi pierwszy raz obchodziliśmy dzień po wejściu do Unii Europejskiej, pozwala powiedzieć, że obok polskiej flagi mogą wisieć inne flagi. To nasz interes, że obok polskiej flagi dumnie powiela flaga NATO, flaga Unii Europejskiej.
Chciałbym, abyśmy pracowali, pracowali tak, aby pod polską flagą, żebyśmy zmieścili się wszyscy. Polska w swojej historii, w zdecydowanej większości czasów, była krajem otwartym i tolerancyjnym. Chciałbym, abyśmy w sporze codziennym politycznym nikogo nie wykluczali, abyśmy wszyscy znali, znali, znaj, znaleźli się pod ogromną biało-czerwoną flagą. Dlatego przygotowaliśmy flagi dla państwa, które po dzisiejszej uroczystości wspólnym, wspólnie z panem prezydentem rozdamy. Pamiętajmy, polska flaga jest najważniejsza. Dziękuję.